Cześć, dzisiaj szeptem, bo opowiem Ci o killerze maturalnym, czyli o zadaniu, które załatwiło, zaorało po prostu maturzystów w zeszłym roku na maturze z historii sztuki. Oto to zadanie. Zobacz, czy umiesz je rozwiązać. No i jak Ci poszło? Znasz odpowiedź? Bo w zeszłym roku tylko jedenaście procent osób znało tą odpowiedź. I maturzyści wiedzieli, że to wiek piętnasty, ale nie potrafili wpisać tematu ikonograficznego, czyli podstawę podstaw. Taki totalny basic do matury z historii sztuki. Wiesz, co to znaczy? Że osiemdziesiąt dziewięć procent z nich nie miało mojej kursoksiążki, Pewniaki Maturalne, w której przecież ja omawiam tematy ikonograficzne, w tym między innymi ten temat. Jeżeli czujesz, że tego typu zadanie załatwiłoby również Ciebie na maturze z historii sztuki, to Ty masz jeszcze czas, żeby tego uniknąć i żeby się nauczyć i tematów ikonograficznych, i dwudziestu czterech innych tego typu tematów do matury z historii sztuki, bo możesz kupić moją kursoksiążkę Pewniaki Maturalne i ogarnąć to wszystko do dwudziestego drugiego maja na śpiewająco. Skomentuj tą rolkę słowem pewniaki, a ja podeślę Ci link do kursoksiążki.